Dwanaście. Ojciec i syn. Pan Noirtier, on to bowiem wszedł właśnie do Villeforta, odprowadził wzrokiem służącego aż do drzwi. Potem zapewne z obawy, żeby nie podsłuchiwał z przedpokoju, wyjrzał za nim. Przezorność ta nie była zbyteczna, a pośpiech, z jakim imć Germain się wycofał, dowodził, że często dopuszczał się grzechu, który zgubił naszych pierwszych rodziców. Następnie pan Noirtier sam zamknął drzwi w przedpokoju, a zamknąwszy zasówkę w sypialni, podał w końcu rękę Villefortowi, który wciąż w osłupieniu przypatrywał się tym nadzwyczajnym poczynaniom. Wiesz, kochany Gerardzie, rzekł pan Noirtier, spoglądając na syna z zagadkowym uśmiechem, nie bardzo wyglądasz na zachwyconego moim przybyciem. O skądże, odparł Villefort, rad jestem niezmiernie, ale nie spodziewałem się twojej wizyty i bardzo mnie to zmieszało. Ależ drogie dziecko, rzekł Noirtier, rozsiadając się, mógłbym przecież powiedzieć ci to samo, bo jakżeż donosisz mi, że twoje zaręczyny odbędą się dwudziestego ósmego lutego w Marsylii, a czwartego marca pojawiasz się w Paryżu? Nie wyrzucaj mi mojego przyjazdu, ojcze, bo jeśli tu jestem, to dla ciebie i być może zdołam cię ocalić. Ach, doprawdy, rzekł pan Noirtier, rozpierając się wygodnie w fotelu. Dla mnie. Wytłumacz się jaśniej, mój ty panie prawniku, to może być ciekawe. Ojcze, czy słyszałeś o pewnym klubie bonapartystów, który ma siedzibę przy ulicy Saint-Jacques pod numerem pięćdziesiątym trzecim? A tak, jestem tam wiceprezesem. Ojcze, twoja zimna krew przejmuje mnie dreszczem. Cóż chcesz, mój drogi? Kiedy ktoś był wygnany przez górali, uciekał z Paryża, ukryty w furze siana, tropiły go na wrzosowiskach pod Bordeaux psy gończe Robespierre'a, może się zahartować. Mów zatem, co się stało w tym klubie. To się stało, że ściągnięto tam generała Quesnela, że generał wyszedł z domu o dziewiątej wieczorem, a nazajutrz rano znaleziono go w Sekwanie. Któż ci opowiedział tę piękną historię? No, sam król. Dobrze, w zamian za to i ja ci także powiem nowinę, rzekł pan Noirtier. Ojcze, ja już chyba wiem, co mi chcesz powiedzieć. Aha, zapewne wiesz już o wylądowaniu jego cesarskiej mości. Ciszej, ojcze, błagam, przede wszystkim ze względu na ciebie, a potem i na mnie. Tak, wiem o tym, a nawet wiedziałem o tym przed tobą. Trzy dni pędziłem z Marsylii do Paryża wściekły, że nie mogę posłać myślą przez te dwieście mil tej wieści, od której płonęła mi głowa. Trzy dni? Chybaś oszalał. Przed trzema dniami cesarz jeszcze nie wylądował. Cóż z tego wiedziałem o tych zamiarach? Jakim sposobem? Dzięki listowi z Elby, pisanemu do ciebie, ojcze. Znalazłem go w kieszeni wysłannika. Gdyby ten list wpadł w inne ręce, już byś był rozstrzelany, mój ojcze. Noirtier roześmiał się. No, no popatrzcie, rzekł. Restauracja nauczyła się od cesarstwa szybkiego załatwiania interesów. Rozstrzelany.
Ależ, kochasiu, czemu ci tak pilno? I gdzież jest ten list? Znam cię tak dobrze, że jestem pewien, żeś go nie rzucił nigdzie w kąt. Spaliłem go, żeby ani śladu po nim nie zostało. Ten list był dla ciebie wyrokiem śmierci i zgubą dla twojej kariery, dodał zimno pan Noirtier. Tak, dobrze to rozumiem, ale nie mam się czego obawiać, bo ty mnie osłaniasz. Więcej zrobiłem dla ciebie. Ocaliłem ci życie. No, do diabła. Sprawa staje się coraz bardziej dramatyczna. Mów jaśniej. Wrócę więc do sprawy klubu przy Saint-Jacques. O, zdaje się, że ten klub naprawdę leży na wątrobie panom z policji. A dlaczego nie szukają lepiej? Na pewno by go już znaleźli. Jeszcze go nie odkryli, ale wpadli na ślad. Ech, to słowa sakramentalne, znam je dobrze. Kiedy policja nic nie wie, to powiada, że trafiła na ślad. A rząd spokojnie czeka, aż mu ci głupcy powiedzą z uszami po sobie, że go stracili. Ale znaleziono trupa. Generał został zabity, a na całym świecie nazywa się to morderstwem. <laughs> Morderstwo, mówisz? Ale przecież nic nie dowodzi, że generał został zamordowany. Co dzień znajdujemy tylu ludzi w Sekwanie, których tam albo rozpacz rzucił, albo utonęli, nie umiejąc pływać. Ojcze, wiesz dobrze, że generał nie utopił się z rozpaczy i że w styczniu nikt nie kąpie się przecież w Sekwanie. Nie, nie, nie łudź się. Ta śmierć jest słusznie kwalifikowana jako morderstwo. I któż ją tak zakwalifikował? Sam król. A, król? Sądziłem, że jest filozofem na tyle, aby rozumieć, że w polityce nie ma morderstw. W polityce, <laughs> wiesz to równie dobrze jak ja, nie ma ludzi, tylko idee, nie ma uczuć, a tylko interesy. W polityce nie mówi się, że zabito człowieka, ale że usunięto przeszkodę. Mam ci powiedzieć, jak było? Posłuchaj, myśleliśmy, że można liczyć na generała Quesnela, bo polecono go nam z Elby. Jeden z naszych idzie do niego i zaprasza na spotkanie do klubu, gdzie spotka przyjaciół. Przychodzi, odkrywamy mu cały plan, ucieczkę z Elby, zamierzenie lądowania. A potem, kiedy wszystkiego wysłuchał, wszystko zrozumiał i kiedy nic już nie mieliśmy przed nim do ukrycia, on oświadcza, że jest rojalistą. Wszyscyśmy spojrzeli po sobie. Żądamy, aby przysiągł, przysięga, ale tak niechętnie, że doprawdy była to obraza boska, a nie przysięga. I mimo to puszczamy generała bez przeszkód. Wyszedł wolny. A że nie wrócił do domu, cóż chcesz? Wyszedł od nas i pewnie pomylił drogę, nic więcej. Gdzie tu morderstwo? Doprawdy zaskakujesz mnie. Ty, zastępca prokuratora królewskiego, opierasz oskarżenie na tak marnych dowodach? A czy ja kiedykolwiek odważyłem się powiedzieć ci, kiedy pełnisz obowiązki wiernego rojalisty i ścinasz głowę któremuś z naszych, mój synu, popełniłeś morderstwo? O nie. Powiedziałbym, bardzo dobrze, wygrałeś pan bitwę, jutro rewanż. Ale strzeż się, ojcze, bo kiedy my się weźmiemy za rewanż, będzie on straszliwy. Nie rozumiem cię. Ojcze, liczysz na powrót uzurpatora? Owszem, ale się mylisz. On nie przejdzie we Francji dziesięciu mil, jak go dościgną, osaczą i pojmą jak dzikie zwierzę.
Przyjacielu, cesarz jest w tej chwili na drodze do Grenoble. Dziesiątego albo dwunastego będzie w Lyonie, dwudziestego lub dwudziestego piątego w Paryżu. Cały naród powstanie, aby mu iść z pomocą. On ma przy sobie garstka, tu całą armię wyślą przeciw niemu, która stanowić będzie orszak towarzyszący mu do stolicy. Ach, w istocie, mój Gerardzie, wielki z ciebie dzieciak. Myślisz, że masz doskonałe informacje, kiedy trzy dni po wylądowaniu telegraf ci donosi. Uzurpator wylądował w Cannes z kilku ludźmi i wysłano za nim pogoń. Ale gdzie jest? Co robi? O tym nie wiecie zgoła nic. To tylko wiecie, że go ścigają i to prawda, ścigać go tak będą bez jednego wystrzału aż do samego Paryża. Grenoble i Lyon to wierne miasta, stawią mu nieprzebyty opór. Grenoble z uniesieniem otworzy mu swoje bramy, cały Lyon wyjdzie na jego spotkanie. Wierz mi, że i my mamy dobre wiadomości i nasza policja warta jest waszej. Chcesz na to dowodu? Ukrywasz przede mną swój przyjazd, a ja w pół godziny po tym, jak przejechałeś rogatki, już o tym wiedziałem. Adres powiedziałeś tylko pocztylionowi, a ja, jak widzisz, znam go. Najlepszy dowód, że przychodzę do ciebie w chwili, gdy siadasz do stołu. Zadzwoń i każ dać drugie nakrycie, zjemy obiad razem. No, przyznaję, odpowiedział Villefort, spoglądając ze zdziwieniem na ojca, że wydajesz mi się doskonale poinformowany. Mój Boże, rzecz prosta. Wy, którzy jesteście teraz u władzy, macie tylko te środki, które daje pieniądz. My zaś, którzy czekamy na Napoleona, mamy te środki, które biorą się z poświęcenia i oddania. Oddania, rzekł ze śmiechem Villefort. Tak, oddania. To szlachetna nazwa ambicji, która oddycha nadzieją. I pan Noirtier sięgnął po dzwonek, aby wezwać służącego, którego Villefort nie miał jakoś chęci przywołać. Gerard chwycił go za rękę. Poczekaj chwilę, rzekł. Jeszcze słówko, tak? Choć policja królewska jest tak fatalna, zna jednak jeden straszliwy fakt. Jaki? Rysopis człowieka, który rankiem tego dnia, gdy zniknął generał Quesnel, był u niego w domu. A więc zna jego rysopis i ta zacna policja? I jakże on brzmi? Cera śniada, włosy, brwi, faworyty czarne, surdut granatowy zapięty pod szyję, rozetka krzyża Legii Honorowej w klapie, kapelusz z szerokim rondem i laska trzcinowa. Ho, ho! Wiedzą to wszystko, rzekł Noirtier. I czemuż w takim razie nie schwytali go natychmiast? Ponieważ wczoraj lub przedwczoraj stracili jego ślad na ulicy Coq-Héron. A nie mówiłem ci, że wasza policja to banda durniów? Tak, ale dziś lub jutro mogą go znaleźć. Tak, rzekł Noirtier, rozglądając się beztrosko wokół. Tak, jeżeli nikt tego człowieka nie ostrzegł, ale on wie o wszystkim, dodał z uśmiechem, i zmieni natychmiast twarz i ubiór. To mówiąc podniósł się, zdjął surdut i halsztuk, podszedł do stołu, gdzie leżały przybory toaletowe syna, wziął brzytwę, namydlił twarz i wprawną ręką zgolił owe kompromitujące faworyty, tak cenny dowód dla policji.
Villefort patrzył na to z przestrachem, który graniczył z podziwem. Zgoliwszy faworyty, Noirtier zmienił fryzurę i zawiązał sobie zamiast czarnego halsztuka kolorowy, który znalazł w walizce. Zamiast granatowego surduta pod szyję zapinanego włożył luźny, brązowy surdut Villeforta. Przymierzył przed lustrem cylinder syna i kontent ze swego wyglądu postawił w kącie tuż przy kominku trzcinową laskę, chwytając za to lekką, bambusową laseczkę syna, którą machnął kilkakrotnie w powietrzu, przecinając je ze świstem. <laughs> No i co? Zwrócił się do syna oszołomionego widokiem tej całkowitej przemiany. I co? Myślisz, że twoja policja pozna mnie teraz? Nie, ojcze, bąknął Villefort. Mam przynajmniej nadzieję, że nie. A teraz, kochany Gerardzie, zdaję się na twoją ostrożność. Zniszcz wszystkie te szmaty, które zostawiam pod twoją opieką. O, bądź spokojny, ojcze, rzekł Villefort. Tak, tak. Teraz przyznaję, że masz słuszność i że może rzeczywiście ocaliłeś mi życie. Ręczę ci jednak, że ci się za to wkrótce odwdzięczę. Villefort potrząsnął głową. Wątpisz? Mam tylko nadzieję, że się łudzisz. Będziesz jeszcze widział króla? Być może. Chciałbyś ujść w jego oczach za proroka? Źle przyjmują na dworze proroków nieszczęść, ojcze. No, to prawda, ale prędzej czy później taki prorok wychodzi na swoje. A jeśli założymy, że będzie druga restauracja, możesz ujść wówczas za wielkiego człowieka. Ale co w końcu miałbym powiedzieć królowi? No, powiedz mu tak. Waszą królewską mość oszukują co do stosunków we Francji, opinii miast i ducha panującego w wojsku. Ten, którego w Paryżu nazywacie potworem korsykańskim, w Nevers nazywa się jeszcze uzurpatorem, ale już w Lyonie nosi imię Bonapartego, a w Grenoble cesarza. Wasza królewska mość sądzi, że on jest otoczony, ścigany, że ucieka, ale nie. Jego marsz jest szybki jak lot orła, tego, który figuruje na jego godle. Jego żołnierze, którzy, jak sądzicie, umierają z głodu, są znużeni i gotowi do dezercji, rosną w liczbę jak tocząca się kula śniegu. Wyjeżdżaj, najjaśniejszy panie, oddaj Francję prawdziwemu jej panu, temu, który ją zdobył, a nie kupił. Wyjeżdżaj nie dlatego, abyś miał być wystawiony na niebezpieczeństwo. Przeciwnik twój jest na tyle silny, że może cię ochronić swoją łaską, ale ty, wnuk świętego Ludwika, nie powinieneś w tak upokarzający sposób zawdzięczać życia zwycięzcy spod Arcole, Marengo i Austerlitz. Powiedz mu to, Gerardzie, albo... Nie, nic mu nie mów.
Nikomu nie zdradzaj, żeś wyjeżdżał. Nie chwal się z tego, po coś przybył do Paryża, wsiadaj z powrotem do dyliżansu. W tę stronę gnałeś, co koń wyskoczy, teraz wracaj co tchu. Wjedź do Marsylii nocą, wejdź do siebie tylnymi drzwiami i zachowuj się cichutko, pokornie i dyskretnie, a nade wszystko neutralnie, bo tym razem, przysięgam, będziemy działać energicznie i znamy doskonale naszych wrogów. Jedź, synu, jedź, kochany Gerardzie, jeśli zastosujesz się do tego, czy przez posłuszeństwo dla rozkazów ojca, czy przez wzgląd na przyjacielską radę, nie wyrzucimy cię ze stanowiska. Dzięki temu, dodał Noirtier, uśmiechając się, będziesz mógł ocalić mnie po raz drugi, jeżeli kiedyś szala polityczna wzniesie cię w górę, a mnie pogrąży w dół. Bądź zdrowy, kochany, jeśli byś znowu przyjechał do Paryża, zatrzymaj się u mnie. I Noirtier wyszedł, zachowując spokój, który go nie opuszczał ani na chwilę podczas tej tak trudnej rozmowy. Villefort, blady i poruszony, podbiegł do okna, odsunął firankę i ujrzał, jak ojciec, spokojny i niewzruszony, przechodził koło kilku mężczyzn o podejrzanym wyglądzie, zaczajonych tu i ówdzie na ulicy, których postawiono tam zapewne po to, by zatrzymali człowieka z czarnymi faworytami, w granatowym surducie i w kapeluszu z szerokim rondem. Villefort stał tak niemal nie oddychając, póki ojciec nie zniknął mu z oczu, skręcając w ulicę Bussy. Potem rzucił się ku pozostawionej odzieży, ukrył czarny, czarny halsztuk i granatowy surdut na dnie walizki, włożył podróżną czapkę, zawołał na służącego, wzrokiem powstrzymał wszelkie pytania, jakie tamten miał ochotę zadać, zapłacił rachunek hotelowy, wsiadł do zaprzężonej już karety. W Lyonie dowiedział się, że Bonaparte wkroczył do Grenoble i wśród powszechnego poruszenia, które towarzyszyło mu przez całą drogę, przybył do Marsylii, miotany niepokojem, który zakrada się do serca człowieka z ambicjami przy pierwszym uśmiechu kariery.